Powiedziałabym tak z tą świadomością. Ja bardzo lubię cytować słowa Carla Gustawa Junga. Dopóki nie uczynisz nieświadomego świadomym, będzie ono kierowało twoim życiem, a ty będziesz nazywał to przeznaczeniem. Dlatego to uświadomienie, zresztą moje książki mają tytuł Świadome odżywianie, świadome życie, bo tutaj wszystko tkwi w naszej podświadomości, czyli jeżeli sobie uświadomimy, dlaczego zachowujemy się tak, a nie inaczej, wszystkie nasze problemy zostają rozwiązane. I nagle okazuje się, że możemy władać naszym umysłem, do czego mamy prawo, i tym umysłem tworzyć rzeczywistość taką, jakbyśmy chcieli. Także uświadamiajmy sobie to nawzajem, ale też przyjmujmy z pokorą to, że ktoś chce żyć na swój sposób. On ma do tego prawo, nie wolno nikogo zmieniać. Jedyną osobą, którą możemy zmienić, jesteśmy my sami i tylko my. I pozostaje nam tylko patrzeć, co się dzieje, mieć na tyle tej pokory, żeby nie zmienić tej osoby. Wielką sztuką jest patrzeć, słyszeć i milczeć. Ja już dziewiąty rok w ten sposób funkcjonuję, dlatego nauczyłam się. Pierwszy rok jest cierpieniem, chce się wszystkich nawracać, drugi rok jest takim rokiem żałoby, że się jednak nie da tego zrobić, a w trzecim roku dostajemy mądrości takiej, że nie zmieniamy tego świata. Każdy z nas przyszedł tutaj na ten świat, by odrobić swoją lekcję, czy to lekcję cierpienia, czy choroby, bo choroby są po to, żeby nas zmienić. Choroba jest po coś i choroba nigdy nie odejdzie, dopóki nie nauczy nas tego, co mamy wiedzieć. Czyli choroba jest po coś, ona jest murem. Dlatego ja akceptuję to, że są ludzie chorzy, że wybierają taką drogę, bo dusza tej osoby wybrała właśnie taką drogę po to, żeby doświadczyć tego. Czyli to są dusze nieświadome. Z chwilą, gdy sobie uświadomimy, po co żyjemy, kim jesteśmy, po co przyszliśmy na ten świat, stajemy się już tutaj, jakby to powiedzieć, oświeceni, rozumiemy to i wiemy, że każdy z nas ma inną lekcję do, do przerobienia. Jedna dusza chciała zaznać cierpienia, bólu, no to zaznaje tego i my musimy na to patrzeć. Dusza, która już jest na wyższym poziomie świadomości, czy na innym, może bym powiedziała, na innym poziomie świadomości, już jest inna i nikogo nie wolno nam budzić. Te dusze sobie śpią w swojej bezpiecznej strefie komfortu niewiedzy i mają tam tkwić. Jeżeli ktoś się budzi i prosi, żeby mu pomóc, to podajemy rękę, podajemy pomocną dłoń, wciągamy do naszego świata. Bo ja mam taką zasadę, że ja niczego nie zmieniam. Jeżeli mi współczesny świat nie pasuje, tworzę sobie swój własny świat i stworzyłam sobie. I kto chce, do mnie dołącza. Także cieszę się, że już nas coraz więcej jest, panie redaktorze, że pan jest, że być może ktoś ze słuchaczy będzie chciał dołączyć do tego wspaniałego, pięknego świata. A tamten system, tamten matrix zostawiamy w spokoju i każdy żyje na swoich poziomach świadomości i każdy ma do tego prawo.